Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dziś przygotowałam taki zestaw zdrapek: pieniądze jak lodu, Lucky Koniczyna, Paradiso, Ekstra Linia i świąteczny kalendarz. I wkład odcinka to 40 zł, jak zawsze. I zaczynamy od tych zdrapek po 5 zł. Zdrapka jest z numerem 12 i zaczynamy szukać wygrywających liczb albo co to jest? Diament. Szukamy diamentu i nasze wygrywające liczby to, o jakie małe, 19, 33, 11 i 32. I szukamy. Mamy gdzie tutaj? A, 13, 14, przepraszam, 16, 28, 42, 40 w ogóle nie mamy, 21, 36, 43, 26 i ostatnie 13 i 34 to obok. I zdrapka jest przegrana, nie wiem gdzie tutaj jest kontrolny. Znalazłam L i co jeszcze? C. Dobrze, idziemy dalej. Następna zdrapka to Lucky Koniczyna. Szukamy biedronki czarnej albo czerwonej. My mamy motyla, aparat, to pióro, kier, wiśnie, nuta, słońce, no nie ma biedronki, klucz, cytryna i ostatnia szansa to żółwik. Zdrapka jest przegrana i szukamy kontrolny. Nie wiem gdzie tutaj kontrolny. Może być to, czy nie? F i N. Dobrze. Idziemy dalej. To Paradiso numer 11 i zobaczymy, czy będzie dzisiaj skos albo linia. I trochę tutaj nadrapałam. Następne co szukamy to lody i kapelusz. Lody i kapelusz. Trochę oddalę. Dobrze. Lody i kapelusz. Kapelusz mam tutaj.
Tutaj. Lody tutaj jest. I tutaj. I więcej nie widzę. Następnie dwa. To ośmiornica i piłka. Piłka jest tutaj, w grze drugiej. Ośmiornica, ośmiornica tutaj. Dobrze. No i na tyle. Idziemy dalej. Latarnia i łódź. Latarnia i łódź. Latarnia jest tutaj, tu, łódź i tutaj, no sporo, sporo. Jeszcze mam tutaj. Poproszę ryby <laughs> i będzie super. Tak, i chyba tyle. I ostatni symbol to kompas, ale on nam nic nie daje. Nie ma. Nie ma ni skosu, ni linii. Zobaczymy kontrolne. L, W, S. No to jest pechowa zdrapka dla mnie. No, na odcinkach będzie. Chcę zobaczyć, czy coś w ogóle zmogę tam wygrać w tej zdrapce. A idziemy dalej. Ekstra linia z numerem 1. To pani dała mnie, ja nic nie wybierałam. Tak, i tak samo nadrapałam trochę. I następne symbole dwa to tęcza i co tam? Serce. I szukamy. Serce i tęczy. Tęczy mamy tutaj. Tu. Jest tutaj. A serducho tylko jedno. Jedno. A i jeszcze tutaj tęcza. I to wszystko. Idziemy dalej. Słoń i leżak. Słoń i leżak. Tutaj nie ma, nie ma. Leżak mamy tutaj.
Słonia chyba nie kojarzę. I leżak jest. Jeszcze jeden. I to wszystko. Krab następny i sakwa. Krab i sakwa. I szukamy kraba. Mamy kraba tutaj. Jest tu. Krabik tu. I gdzie jeszcze? Sakwa. Oj. Tu krab. Sakwa. I no, sakwa jest. Symbole, których nie ma, albo oni nam nic nie dają. Tak, tutaj arbuz. I co tam jeszcze było? Popcorn. Arbuz i popcorn. I szukamy arbuz. Arbuz mamy tutaj. Księżyc zablokował. Tutaj arbuz, tutaj. Popcorn, popcorn był. Ale dzwoneczka nie było. Arbuz. I tak, no nie ma. Więcej nie widzę. I zobaczymy kontrolny. Zdrapka jest tak, przegrana. Kontrolne to potwierdzają PDE. I idziemy dalej. Ostatnia zdrapka. Mam nadzieję, że coś tutaj będzie. Szukamy gwiazdek. To świąteczny kalendarz z numerem 16. I trochę przybliżę i zaczynamy. Czy będzie dzisiaj ta gwiazdka? Skrzat, sanie, stroik, lizak, łyżwa, renifer. Jest gwiazdka, super! Super, to ta gwiazdka uratowała nasz odcinek, nasz dzisiejszy wynik. Super. Czy będzie jeszcze gwiazdka? Kominek, choinka, anioł, Trąbka, szyszki, rękawica, piernik. Jeszcze jedna gwiazdka, kolejna, super. Będzie więcej niż zwrot. Skarpeta, bęben, kartka, bałwanek, sople, kożuch, ciuchcia i ostatnia kula tutaj. A jeszcze mamy pole 25 i zobaczymy, co tutaj kryje się. 10 tysięcy, 10 tysięcy, 20 zł, 10 zł, 30 i 50. No, różne. I w bonusie musimy znaleźć głowę Mikołaja. A mamy... O, odkryła kontrolna. Ja już wiem, co będzie. CC. Gdzie ta głowa? Konik. Mamy konika za 50 zł i pod gwiazdkami mamy 10 zł i tutaj 10 zł. Dobrze. Dzisiaj ta zdrapka uratowała odcinek. Mam 20 zł, nie jest źle i super. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał. Będę wdzięczna za to i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!